Dzień dobry, witam wszystkich ponownie. Teraz robimy kolejną próbę, jak założyć koka na gumce z gumką, więc zawsze Wam proponuję najpierw, tak jak mówiłam, koka bierzemy, przeczeszamy go grzebykiem, żeby nie było żadnych splątanych włosów. Obróćcie sobie go na ręce. Kok musi być dobrze wyczesany. Gdy już jest to zrobione, co robimy? Robimy kucyka. Robimy kucyka, bierzemy gumkę w oplocie. Nie bierzcie gumek recepturek. One zrywają włosy, ciachają włosy, plączą się. Ściągając taką gumkę, niszczycie swoje włosy i jest ich coraz mniej. Kilka razy w tygodniu taki zabieg z gumką recepturką i uwierzcie mi, założycie różnicę, że włosów nam nie przybywa, włosów nie jest tyle samo, tylko włosów jest mniej, a to dla nas nie jest nic dobrego. Więc tak jak mówię, ja nie lubię, jak jest łyso wkoło głowy. Natomiast ja zawsze uważam, że mam wysokie czoło, jak widzicie. I że to tak niefajnie u mnie wygląda. Więc bierzcie wszystkie włosy do góry. Ja je zaraz uchwycę. Nie chcę czesać ich grzebykiem, bo są pokręcone i boję się, że się po prostu rozprostują. Tak, włosy są już wszystkie złapane. Włosy są wszystkie złapane. Pokażę z tyłu. Tak to wygląda. Weźmiemy gumkę i zwiążemy kucyk. Na ostatnim razie, jak robicie, zróbcie takiego mini koka. Będzie to środek do naszego koka na gumce. To możecie zostawić albo owinąć. Możemy już owinąć, możemy później owinąć. W każdym razie jest zrobione, nie widać. Bierzemy koka na gumce. Tak wygląda. To jest ten zwykły kok za 139 zł. Jest z prostych włosów i z falowanych. Z racji, że ja mam dzisiaj falowane włosy zrobione, to ja użyję włosa z falowanych włosów. Zakładamy go raz. Obrócę się, żebyście widzieli. Dwa razy. Powyciągajcie wszystkie włoski. Dokładnie go zróbcie. Jak widzicie, gotowe. Jak są jakieś pytania, to dzwońcie. Numer jest na stronie internetowej. Wszystkich zapraszam. Moje zakola są przytuszowane i można wyjść z domu. Pozdrawiam!